Na Waszą prośbę dzisiaj rozpoczynam serię krótkich filmików, żeby Wam dać złote rady, jak przygotować się do wyjazdu za granicę. Jeżeli to jest Twój pierwszy wyjazd, to pewnie nie za bardzo wiesz, na czym się skupić. Dzisiaj trzy elementy. Pierwszy. Sprawdź, kiedy kończy Ci się ważność dowodu osobistego albo paszportu oraz kiedy kończą Tobie się prawo jazdy, jeżeli masz czasowe. Jeżeli kończy Ci się to w najbliższym czasie, to po prostu zrób sobie nowe dokumenty, żebyś nie musiał specjalnie jechać do Polski, bo zawsze to się będzie wiązało z dwoma wizytami. Pierwsza, żeby złożyć dokumenty, druga, żeby odebrać. Także lepiej zająć się tym już wcześniej. Druga rzecz. Wgraj sobie do telefonu jakiegoś tłumacza i poznaj, jak tą aplikacją się obsługiwać, żebyś wiedział, jakie ona ma możliwości, jak sobie radzić. Może tłumaczenie poprzez nagrywanie albo poprzez robienie zdjęcia, żebyś sobie świetnie z tym poradził, kiedy będzie tobie to potrzebne. Przetestuj w jedną stronę, w drugą stronę, żeby było to dla ciebie łatwe. Trzecia rzecz na dzisiaj. Sprawdź, co z przeglądem technicznym twojego auta. Może jeżeli ten przegląd kończy się w najbliższym czasie, to może warto zrobić już teraz, abyś już miał spokój i żebyś miał już to załatwione. Na dzisiaj przedstawiam Wam te trzy wskazówki. W następnym filmie powiem Wam o kolejnych. A tak w ogóle zaobserwuj mój profil, bo oprócz codziennych ofert pracy, które tutaj umieszczam, również będziesz tutaj miał różne filmiki z dobrymi radami, żeby Tobie jak najłatwiej prowadziło się to życie w Niemczech. Także zaobserwuj koniecznie i zaglądaj tutaj, żebyś mógł się dowiedzieć czegoś dobrego.